Ok, w takim razie wyskakuję przez okno i mnie tu nie było.
Czemu kurwa przed naszym domem jest jakiś jebany grzyb?
Co jak to?
No normalnie, poszłam na dół, patrzę w drzwi, a tam stoi jakiś grzyb.
Ej, a gdzie poszedł Natan?
O nie, a co jeśli on poszedł tam?
Otworzyć, czy nie, a chuj otwieram.
Dzień dobry, to porwanie Natan.
No i gdzie on kurwa jest?
To co teraz?
A może w sumie Natan sam wróci?
Musicie iść szukać Natana.
Nie, nie musimy, bo nikt nie kazał iks de.
Ale kurwa musicie iść po Natana.
Fajnie, fajnie, to my sobie idziemy. Ej, bo nie możemy wrócić się do miejsca, w którym byliśmy wcześniej.
Nie możecie, bo fabuła na to nie pozwala. Musicie kurwa iść po tego jebanego Natana.
Dobra, niech ci będzie, a czy ja dostanę coś jak znajdziemy?
Tak, dostaniesz darmowe zdjęcie Feliksa.
Szkoda, że kurwa musimy teraz szukać tego cymbała, bo oczywiście mu się zachciało gdzieś pójść.
Bez kitu.
To chyba jest jakiś żart.
I co teraz mi zrobisz?
Ednard, ale Ink nie ma już twoich gąbek. Wypuść nas.
Wyjaśnimy to już na miejscu.
Ale super się gra w Toilet Tower Defense, a czy potem pogramy też w Tower Heroes?
Oczywiście, że tak, mój kochany Natanku.
Błagam, wypuść nas, ja nie mam tej gąbki już.
To kto w takim razie ma te gąbki, jeśli nie ty?
A skąd mamy wiedzieć, kto ma, jeśli nie Ink? Ink nie widział, kto bierze te gąbki, więc tym bardziej nie wie.
Ink, czy ty serio nie widziałeś, kto bierze gąbki i dlatego nie masz pojęcia, kto je ma?
Tak kurwa, nawet Sus Spamton potwierdził, czy teraz wierzysz, że już nie mam?
Przepraszam was za to, że was uwięziłem. Przed tym jak wyjdziecie z tej piwnicy, to powiecie, dlaczego byliście w tamtym dziwnym lesie.
Byliśmy w tamtym lesie, ponieważ zaczęliśmy szukać Natana, bo kurwa mu się zachciało gdzieś pójść, i narrator nas zmusił do szukania jego.
A, ja widziałem, jak Natan z Grzybkiem wchodzili do jego domu, więc oni po prostu są w domu Grzybka, chyba wiecie, gdzie jest dom Grzybka.
Że co kurwa?
Ale świetnie się grało.
Czekaj, ktoś puka, idę sprawdzić, kto to.
Natan, ty jebany debilu? Czekaj, znaleźliśmy go, narrator, gdzie moje zdjęcie?
Czekaj, już ci daję.
Więcej do mojej kolekcji. Czekaj, o czym gadaliśmy?
Mogłeś, Natan, kurwa powiedzieć, że idziesz do Grzybka, a nie że gdzieś poszedłeś i narrator nie wiedział też, gdzie jesteś i zmusił nas do szukania ciebie.
A przy okazji podczas szukania ciebie Ennard nas zamknął w klatce i wziął do piwnicy z myślą, że ja nadal mam jego gąbki, ale niestety jakiś debil mi je ukradł, a nadal nie wiemy kto to.
Ojejku, jak mi przykro, w czasie, w którym wy bawiliście się w piwnicy, ja z Grzybkiem super graliśmy i szkoda, że was nie było.
To straszne, jak nam przykro, to stra... W dupie mam przykro!
Jak niby mieliśmy z tobą zagrać, skoro byliśmy zamknięci w piwnicy, więc tym bardziej nie mieliśmy jak.
Dobra, pierdol się Natan, wracamy do domu, bo też niepotrzebnie go szukaliśmy. Natan sam wróci.
To było dziwne.
To co, Grzybek, dalej gramy?
Oczywiście.
Najlepsze z tego wszystkiego jest to, że oni nadal nie wiedzą, kto im gąbkę zabrał, haha.